No, se zakupię jakiś strój za pięćset zeta. Riot. Uła. Oh my god! Jeszcze maseczka do tego, bo dostałem ostatnio gówno jakieś. O Jezu. Z czym do ludzi.
Cześć wszystkim, z tej strony Polku, witam was w kolejnym odcinku z gry bardzo głęboko, jest ze mną Micik
Siemano.
oraz T-Rex.
Witam.
Dzisiaj będzie, będziemy zanurzać się coraz niżej, mam nadzieję, że wyjdzie. Naszym celem jest ile metrów dzisiaj, panowie?
No przejście gry.
Przejście gry?
No.
A, to, a nie trzy tysiące, pięć tysięcy, nie pamiętam ile tam było.
Dwa i sto.
Dwa i sto, no.
No.
Macki nas dzisiaj nie zeżrą, mam nadzieję. Czarnuszek też nas nie dopadnie. Przećwiczyłeś coś, T-Rexik?
Ta, przestudiowałem. Jako że mnie na
Coś
O.
kapitana mianowałeś, to wszystko wiem już.
dziwnego.
Dobra, to generalnie og- ogólnie musimy dbać o generator przede wszystkim, bo jak on się wyłączy, no to Barry, czyli ten potwór z okien, będzie nas e, cały czas napastował tutaj, a po naprawieniu on powinien zniknąć. No i generalnie on się pojawia tylko w jednym oknie naraz, więc trzeba z priorytetem traktować to okno, bo mamy tak, jak on rozbije szybę, to mamy tak od czterech do siedmiu sekund, zanim on wejdzie.
Dobra, spoczko, kapitanie.
W zasadzie nie jest to takie ważne, żeby pilnować tych toalet, bo teoretycznie da się to uniknąć, tej maski.
No, bokiem da się przejść, no. Nawet można zostawić ten kibel, bo ja stanę przy oknach i będzie spokój.
No, powinno być dobrze. Znaczy, no wiesz, y, jak będziesz miał chwilę, to możesz to ogarnąć tą mackę, bo to tak czytałem, że mniej więcej co siedemset metrów się warto to przeczyścić.
No.
Nie cały czas, tylko co siedemset, osiemset. To ustawiamy się tak jak ostatnio?
Yy, możemy się zamienić albo ustawić się tak jak chcecie.
Gdzie się czujecie najlepiej?
Micik to chyba lubiał pakować tam paliwko.
No mi to nie, nie ten, nie, nie, pro- no, nie stanowiło problemu, tak.
To co, zaczynamy?
Dobra.
Bo za chwilę się kibel znowu zatka.
Kapitanie Micik gotowy?
Mm, Pewnie, ja to już czekam.
To ładuj.
No, do pełna.
Zamykam ciebie, żebyś
Survive.
co dobrze się nie poczuł.
No i pamiętajcie, że priorytetem są okna, w którym ten potwór siedzi i patrzy.
To w każde.
Mhm. No,
Nie, bo on się chyba respi tylko w jednym oknie naraz.
<laughs>
Nie może się pojawić już w rozbitym.
Jak sytuacja, panie Micik? O, u mnie jest.
mm,
Ja pierdzielę.
Dobra.
Zespawałem mu gębę, może nie, nie zje nas.
<laughs>
no na razie ja daję radę.
Mi się wydaje, że bez problemu sobie z tym poradzimy nawet. Tutaj.
O, Micika. Micik, Micik.
Naprawiam, naprawiam już. Leci.
Kibelek. Dobra, zrobione. Micik, u ciebie?
U mnie.
Siema, T-Rex.
Siema, siema, Polku.
Jak sytuacja na kamerach?
Perfekcyjnie. O.
U ciebie.
Naprawiam to.
U mnie. Dobra. Zaraz zejdziemy do kilometra.
No. Dobrze idzie, dobrze, bardzo dobrze.
Lewo, prawo. Micik.
Naprawiam, już naprawiam.
Dobra. Ale się dobija tam do ciebie.
Naprawiam. O nie!
Co się pojawiło? Szedł?
Wyszedł. Wyszedł.
Dobra, dawaj go!
Wejdźcie do szafki, jeśli... O.
Oślepię go!
Latarką, ale ta latarka nie działa.
Jak nie działa?
Mówię, mówiłem o latarce z kamer.
Dobra, wychodzę. <laughs>
<laughs> Nie wiem, gdzie on siedzi.
Idzie do ciebie.
A.
<laughs> T-Rex, nie.
<laughs>
Przyszedł.
U mnie jest.
O, poszedł do ciebie. Idę spać, panowie, nie obrazicie się.
Pewnie zrób sobie przerwy. Ogarniemy sami trzy, cztery pokoje.
Dobra, tylko naprawię najpierw.
Dobra.
Micika.
Wiedziałem. Ja mam, mam, naprawiam. Poszło.
Szybko, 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 szybko. Kibelek naprawiony. Możecie spokojnie się załatwiać.
Dobrze.
Po co nam kibel, jak my tu porty robimy?
Już jesteśmy tak mniej więcej w jednej czwartej. To jest prawie wygrana.
O, easy winek.
No.
Coś cicho.
No właśnie.
No dziwnie cicho.
Chyba odpuścił. A nie.
Nie, do mnie przyszedł.
<laughs> U ciebie.
Nie zdążyłem.
Generalnie na tej coli jak biegacie, to jesteście szybsi od niego. Więc można uciec.
Nieprawda.
Jak to nie? Było napisane co innego.
To też skam.
Może ja przeczytałem zasady innej gry w ogóle.
Kogo?
U mnie.
Chyba Polka.
A. Szybko, bo muszę kibel naprawić. U kogoś musi wyskoczyć.
No ja właśnie też się cykam, bo mam zawór do zrobienia co chwilę.
Chyba kibla już nie naprawię.
Nie, może a naprawiałeś go w trakcie gry już?
No, przez moment.
No to da radę chyba jeszcze. Znaczy,
Nie, już nie. Już nie.
no to lepiej nie wchodź tam.
<laughs>
Ale ani nawet nie, nie myśl o tym, że tam przechodzi pod tymi drzwiami, bo...
Mogę spróbować.
<laughs> Nie wiem, czy to
Nie.
Micik u ciebie, no.
Udało się.
O.
u mnie jest, ale...
Dwóch! Dwóch u kogoś jeszcze.
U mnie też, ja naprawiam już.
U mnie jest otwarte okno po prostu jedno.
O, Micika.
A, o kurde, u mnie dwa.
Ale naprawiaj tam, gdzie on jest.
O, już za późno.
No, chowaj się. O!
Nie wiem, gdzie jestem. O nie.
Ej.
Kurczę. Jak do ciebie wejdzie T-Rex, idzie do ciebie.
Dobra.
Chowaj się.
Te drzwi się same zamykają, irytuje mnie.
Jest już przed twoimi.
Widzę. Widzę go. Możesz naprawić. O, cofnął się. O.
Wow! Ma mnie!
Słyszałem tylko taki metaliczny grzmot.
O kurczę. Ty, on in, innego jumpscare'a miał.
On przez szafkę się rozwalił?
Chciałem wyjść. Nie wyszło. Patrz.
U. Nie wiem, co mnie zabiło chyba. Łódź wybuchła.
Nie, on był obok.
Nie wiem, nie dostałem jumpscare'a w tym problem.
<laughs> Kurczę. Kibelka nie ogarnąłem.
To masz czas teraz jeszcze.
Dobra. Poczekam, aż komuś wybuchnie. Dobra, T-Rexowi.
O.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Ale jest puste u mnie. Czyli może być w innym oknie jeszcze.
U mnie jest.
Wszedł.
Wszedł?
Chyba, nie?
Nie, nie, nie.
O, ryknął jakby wszedł. A mogę ga- gaśnicą ten zagazować?
Możesz mu <laughs> walnąć tą gaśnicą.
U mnie?
A zostawmy lepiej otwarte drzwi.
No, może lepiej będzie.
I zamkniemy po prostu za nim.
On i tak sobie te drzwi otwiera, więc w sumie.
Ale czy szybko?
No, u mnie jest.
Kogo?
Czy szybko? No tak, nie wiem, podchodzi, otwiera i wchodzi. Nie? I potem wychodzi, to zamyka te drzwi, więc mega uprzejmy.
W lewym dolnym rogu są emotikony. Nie, nie wiem jak je użyć.
U mnie puste okno. Czyli może w jednym się pojawić.
Na razie i tak po jednym niszczę. Kilometr będzie, to będzie problem.
No.
Mam ten do zrobienia. Korbkę, jak któremuś walnie, to dajcie znać.
Ło, kręci mi się w głowie. W ogóle jak idziecie, nie wiem, W i A albo W i D, to, to wasza postać idzie tak na skos. Śmiesznie.
Jest u mnie.
Dobra.
Naprawione.
Umicika, chyba puste okno.
Nie, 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 jest, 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 jest.
Dobra.
Wszedł?
Ogarnąłeś?
Yy, udało się, tak, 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 udało się.
W ogóle nie było dźwięku.
No.
Dziwne w ogóle, bo tak kliknąłem naprawa i nie zaczęło naprawiać. Musiałem drugi raz. Byłem pewien, że wejdzie.
U mnie jest.
Dobra, ja już kibelek idę.
Naprawiam.
Dobra, ogarnięty.
Dobra.
Bo osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent.
U mnie?
Dobra.
Naprawiam.
Dobra, tysiąc sto mamy.
Jest u mnie. Naprawiam go.
Mówisz kibel odpuścić sobie.
Możesz odpuścić jak chcesz, jak nie wejdziesz w tą maskę.
No wiesz, bo tutaj jak odpuszczę okno.
U mnie?
Wszedł?
Naprawiam. Nie, udało się.
Dwa.
Dobra.
Masz.
Znowu padło u mnie.
Dziwna muzyka jest taka jakby
O! Aż chce się naprawiać.
O, dobra. No, jest u mnie, ale naprawiam to. Znowu jest u mnie.
tysiąc trzysta. A jak...
Naprawione.
U mnie? Kur, nie zdążę chyba. Ale puste jest, okej.
U mnie jest.
Dobra. Naprawiaj.
Dobra, naprawione.
U mnie? Naprawiam. Znowu u mnie.
tysiąc czterysta, panowie.
Znowu u mnie. Wejdzie.
Ale się nęka. Wszedł?
Nie, nie, udało się.
Dobra.
Kurczę.
U mnie jest. W oknie.
Dobra. Półtorej ty- tysiąca już mamy.
Znowu jest u mnie.
Faktycznie. Jak... Micik, jak sytuacja? Pusta chyba, co?
Yy, nie wiem. Nie, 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 kurde. Znowu. Za... No, wszedł.
<laughs>
Nie mogę.
Zachowajcie się.
Dobra. Mów jak będzie przy panelu T-Rex.
Dobra.
To mi, Micik wtedy ten. Pójdzie naprawić.
Nie. Nie mam gdzie się schować.
Jest przy panelach.
Jeszcze nie jest.
Wchodzi.
Jak będzie tam przy, przy, przed
U mnie jest.
No jest.
kapitanem.
Jest przed kapitanem.
No.
Nie, nie był.
Jak nie był jakiś, widzę go przez szafkę.
No właśnie przy szafce twojej, ale wiesz, tam masz ekran kapitana z przodu. On tam nie podchodzi chyba.
No aż tak to nie.
Kurczę, to ja nie mam jak wyjść, czyli...
No to spróbujcie przeczekać, może będzie akurat.
Nie, bo paliwa brak. Wybuchnie zaraz nam.
Aha, zatrzymało się faktycznie.
A.
Cześć.
Ogólnie odkryłem coś, teraz szafki są jednoosobowe.
No.
<laughs>
Dobra, pierdol się! <laughs> Dobra, wymianę robimy?
Jak chcecie. Ewentualnie, czekaj, jak to?
Ja bym tylko musiał zobaczyć, bo to, no tam na samym końcu przy tym generatorze moim zdaniem jest trudno dosyć.
Ja mogę się zająć tym generatorem, jak chcesz.
E,
Raz.
spoko.
To ty pójdziesz do control roomu.
A ja
I tu
Ewentualnie.
zostaję w tym samym miejscu.
Control room ma tylko jedno okno, czy dwa? Dwa.
Dwa okna, no chyba, że chcesz się z Polkiem zamienić to. Jest klucz.
Nie, ja, mo- ja mogę to ogarnąć w sumie.
<laughs> Czekaj, latarkę wezmę.
Dobra.
To w takim razie potrzebuję spawacz jeszcze tylko.
Nie masz?
Dwa spawacze są z tyłu i...
To na początku powinno być.
A, bo to są trzy okna, okej. I jak usłyszysz, że wejdzie gdzieś potwór, to wejdź na kamerkę i kliknij flesza.
Dobra.
A, i jeszcze jest taka, takie coś, że tam się wodę spuszcza w control roomie, więc jak próg jest taki, że widzisz, że zalewa cały pokład, to mniej więcej wtedy możesz spuszczać to.
Mm, dobra, to tylko sobie szybko ogarnę. To jest gdzieś tu z przodu, nie?
Tak, w sensie no,
Puść.
Aż.
na kamerkach.
Micik, dupa ci się pali.
A, to jest tak.
Dwa okna masz tu z przodu, a tu na tej konsoli na górze, na schodach masz kamerki. I tutaj ten guzik czerwony to spuszcza wodę.
A no.
Ale ma tylko trzy użycia.
Czekaj, zobaczę kamerę. Momencik, coś.
A kamerka to muszę dać oglądaj i potem flash, tak?
Tak. Tak, ale flesze też są limitowane.
Dobra.
No i flashem potwora chyba ofasz, tak?
Nie no, jak nie.
Tak, oślepia potwora ten flash.
Na kamerce. No, no to to trzeba też używać jak jest.
No to ja używam właśnie.
Na przykład... A to y, powiedz, kiedy używasz i gdzie używasz, co nie? Żeby wbiec do tego generatora.
No tam gdzie w pokoju potwora, nie?
A to nie, to nie, to tak nie używaj. Opłaca się jak ten.
No jak Micika goni, to wy wypada użyć.
Jak ktoś musi wybiec... Wy... No, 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 jak kogoś goni, albo jak ktoś chce wybiec z pokoju do pokoju, a najlepiej właśnie jak idzie do generatorów. Dobra, bo kibel chyba trzeba naprawić.
No, wypadałoby.
Ja gotowy.
Ja też gotowy. No to jest trochę mniej, mniej roboty chyba.
Dobra, napełniam. No.
Dobra, jak emotikony się używa tu. <laughs>
Chyba musisz najlepiej tem. U mnie jest puste okno.
O, pod G, pod G.
Tylko ty tam nie tańcz przy tych oknach, jak będzie bary.
Czek, poczekam aż pęknie okno i wtedy potańczę.
<laughs> Dobra. Jak najbardziej ma sens.
Cichutko. O, Micika.
U mnie puste.
Gdzieś pękło coś?
Nie, to za robuxy.
Za Robuxy pękło?
<laughs> Tak.
U mnie jest w oknie.
U mnie woda się pojawiła. Muszę ją od razu rozwalić, czy...
Nie, jeszcze nie, bo to ma limitowane użytki.
Nie.
Więc lepiej chwilę poczekać.
Jak będzie wystarczająco głęboko.
No.
U mnie jest. Ciekaw jestem, czy jak gramy w czterech, to wtedy jest ten... Yy, jeden dodatkowy pokój.
Ciężej? Nie, my gramy teraz właśnie na mega ciężkim poziomie, bo mamy cztery pokoje.
Ale... A nie, ale mamy w trzech miejscach ok- okna, a tak przy generatorze pewnie jeszcze by było.
No nie, w sensie prawdopodobnie generator wtedy współpracuje z paliwkiem.
U mnie. Puszczam wodę.
Nie trzeba było jeszcze, bo jeszcze nie doszło do nas. Ale dobra.
No, my byśmy powiedzieli. U ciebie, Micik.
No.
Poszło, poszło. Już naprawione. Puste było.
A ile razy można spuścić?
Chyba trzy razy.
Chyba trzy albo dwa.
Kur...
Bo było pozostało dwa, dwa, nie?
U mnie siedź w oknie. Nie ma go.
Flash. O!
Jaki flash?
Macka <laughs> wbiła.
Też dostałem flashem po twarzy, no.
No właśnie ja też z czegoś, ale nie wiem z czego.
Bo, bo macka wbiła. Przez kibel.
A.
A.
U mnie jest, nie wiem czy zdążę to naprawić.
A chłopaki mam ochotę ją pogłaskać.
Widzę tą maskę, co tam leży, nie siadaj na niej, błagam.
Kusi.
<laughs>
U mnie. Naprawiam.
U mnie też. U mnie puste okno.
U, u mnie był.
Puste u mnie.
Dobra.
U, u mnie znowu, ale puste. Z- O nie. Jest. Wyjdzie? No, wyszedł, to naprawiłem. Co jest?
Schowałeś się?
O.
Nie zdążyłem.
I powiedz w Polku, gdzie on jest.
Jest przy mnie przy szafce. Wypiję i odgonię go. Czekaj chwilę.
Dobra.
Powiem, czy B B będzie mnie gonił.
Jest przy mnie.
Dobra. Patrzę. Na razie nie ma go.
Jest w pokoju z generatorem teraz.
Poczekam chwilę. Spuszczam wodę na zaś. Nie ma go, nie ma go, nie ma go. Jest!
Dobra. Włączone.
Umarłem, ale zdążyłeś?
No. Ale nie wiem, co się dzieje do końca.
U. A co jest nadal?
Nie wiem właśnie.
Tak.
Obok ciebie okno.
On jest, jest. On idzie po ciebie już.
Idzie?
No.
Idzie do ciebie, no. Poświeć mu latarą.
Rzeczywiście. Ajajaj.
To, to go da się od...
Nie wiem, jak się go odgania. Chyba trzeba po prostu te okna pilnować. Nie wiem, czy da się go wyciągnąć.
Chyba... Chyba...
A może emergency wyjście wtedy trzeba walnąć.
Wiecie co? Nie. A ta?
Czekaj, zobaczę na szybko może.